Odcinek z dedykacją i specjalnymi podziękowaniami dla stałego bywalca na Twitch i YouTube, czyli Gicha. Piotrek, raz jeszcze dziękuję za zajebisty dzień. Na wstępie dodam, gdyż pominąłem to jakoś przy nagrywaniu, że pierwszy raz jadłem mięso z kangura. Dla ciekawskich, moim zdaniem smakuje trochę jak wołowina, tylko jest trochę delikatniejsze. Chcesz się przywitać?
Jestem nie kamerzysta, nie ten, nie fotogeniczny.
To, dobra, lecim.
Właśnie jesteś łysy, tak sobie teraz skojarzyłem.
No nie jestem, tak jakoś wyszło.
No i bardzo dobrze, ci lepiej we włosach.
Co ja wiem. Mniej wygodnie. <laughs> Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Jest niedziela, dwudziestego dziewiątego stycznia. Meine birthday, <laughs> albo jak kto woli. A tutaj wsiadamy teraz w formułę zwaną Twingo. W ogóle te klamki, słuchajcie. To jest złoto, nie? Patrzcie, od razu widzi, że z youtuberem wsiada, bo muzykę wyłączył. <laughs> O, panie szalony, daj pas zapiąć. Telefony mam? Mam. Słuchawki mam? Mam. Kluczyki mam? Mam. Wszystko mam.
Zamknąłem samochód.
Chyba tak, ale zamknąłem. Wczoraj się wracaliśmy, nie?
No, <laughs> żeby dzisiaj się nie wracać.
Wczoraj nic nie nagrywałem, bo sobota była dniem takim moim na odpoczynek. A dzisiaj nagrywam. Yy, I plan jest taki, że jedziemy najpierw coś zjeść, bo ja dzisiaj w sumie miałem nic nie jeść, ale opierdzieliłem cztery pomidory i mozzarellę.
<laughs>
Było silniejsze ode mnie. <laughs>
Ale trzeba rozciągnąć żołądek na takie, na takie żarcie.
Tak, wiecie gdzie on mnie dzisiaj ciągnie? Stwierdził, że o, no, trzeba zakopać szatana yy, i yy, jedziemy do yy, azjatyckiej knajpy, w której orientalnej, to w sumie prawie to samo, <laughs> w której płacisz ile?
Orientalnej. No chyba tak.
trzydzieści, trzydzieści dwa euro i jeść ile chcesz.
Dwa euro. Przez dwie godziny.
Przez dwie godziny. I to jest bardzo złe, ponieważ e, moja dusza Janusza Cebulu, Cebulia, Cebularza będzie mnie kusiła, żeby jeść jak najwięcej.
<laughs>
<laughs> R I P moja dieta.
Oj, tam jeden taki.
Ale urodzi urodziny są, jeden dzień w roku można, tak? Potem będę to miesiąc odrabiał, ale co tam?
To jest taki dwugodzinny cheat meal.
Ale co tam? Dwugodzinny życie. Bez kitu, przypomina mi się od razu, jak moja koleżanka miała tego. Twingo, widziałeś co zrobił? Swingo?
Znaczy więcej kangur to jest, ale nie wiedziałem, że zrobił, że zrobił to.
No, on ma Twingo nowe, nie? Przerobił je na driftowóz. Znaczy na, na driftowóz, no tak wiesz, no tam program zrobił. O. Powiem, kurwa?
A nie! A nie, ja gorący chłop jestem. A może bym pasy najpierw odpiął?
<laughs> No.
Chcę, chcę wysiadać bez odpięcia pasów, nie?
Tak jest bezpiecznie.
O! Nie no, nie jest źle. Swingo! W ogóle jakie to auto ma super mordkę. To jest... Pozdrawiam w tym miejscu Martę, moją koleżankę ze studiów, która miała takie wiśniowe Twingo. Wszyscy mnie na studiach w ogóle Honda przezywali, bo jeździłem taką Hondą w kameleonie i miałem na niej punkcie pierdolca. Czyli dokładnie tak jak teraz, tylko kolor się zmienił. Eee, I ksywa. <laughs> Generał?
Z taką kamerą wszedłeś i wszedłeś, to chyba ci pozwoli wejść, to chyba powiedzieć na wejściu.
No różnie to bywa, nie? Ej, dobra, ja bym sobie musiał talerz wziąć.
Musisz talerz sobie wziąć, tak.
I stąd muszę sobie wybrać teraz, tak? Co chcę.
Tak, tutaj masz kurczaka, tutaj masz woł- wieprzowinę, tutaj masz wołowinę. Żeby...
Wołowina, wołowina z, wopa, z woka brzmi spoko.
No, ja też ją lubię, powiem ci.
A możesz mi służyć za ten? Za rękę?
Pewnie, pewnie, że ci mogę służyć za rękę. Tyle?
O.
Więcej?
Nie no, popróbujemy, nie? To nie będę się obżerał.
Ja to nie, ja to...
Ty to sobie lubisz włożyć?
Ja to lubię złożyć, no. Jeszcze, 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 jeszcze krewetki do tego.
Tyle samo co włożyłeś ty. Ja to tego... Tego muszę.
A, tego chciałem jeszcze. Powiedzieć, że chcesz małża.
O, makaron jest.
Tak, i ten makaron też możesz sobie wrzucić. Też go masz jeszcze tego. To jest taka mini kukurydza, to jest dobre, wiesz? Jadłeś to kiedyś?
Jadłem, ale to mi nie podchodzi, wiesz?
Ten makaron. Pójdziemy, nie? T-bone jest dobry, to jest yy, takie mięso z tym, z, z kością. To jest wołowina chyba, tak mi się wydaje. I tam są też te
Słuchajcie, ja po tym jednym daniu powinienem skończyć jeść. <laughs> Czekaj, ile ten twój kolega zjadł, mówiłeś?
osiem talerzy i deser.
Osiem talerzy i deser, słyszeliście to?
Powiedział, że on stąd nie wyjdzie, dopóki będzie, dopóki nie będzie miała restauracja strat na nim. Tam są piwa, jak chcesz. Tam jest deser do na dole, jak chcesz.
O, o, o. <laughs>
Tu masz otwieracz.
Ja sobie hot doga.
Krótka historia o tym, jak Damian przestał być szczupły. Again. To w ogóle krewetki w jakimś cieście są. X D.
Torebki?
To są krewetki.
A no, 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 no. To jest takie, to jest takie ciasto lumpia to się nazywa.
Ty, spróbuję sobie. Ale patrzcie, bo to muszę wam pokazać, nie? Ja poszedłem na po całości oczywiście, a ten mówi, że on będzie dużo jadł, on będzie dużo jadł. Patrzcie, to jest... To jest mój talerz. To jest jego talerz. I jakby kto ma więcej?
Niech żyje nam.
Ja, słuchajcie, ja z gościa nie uwalę, nie? Patrzcie, co on zrobił. Donut i, i urodzinowa ta. Ja nawet nie wiem, jak to się nazywa.
Petarda. Nie będzie ten, zimno.
Urodzinowe zimne ognie. Ale Piotruś, mam już doświadczenie. Nie zawstydzisz mnie tak jak Ajko.
Wezmę tuńczyka.
Ja wakamę sobie wezmę. Krewetunię sobie jedną wezmę i starczy. Tego i tak tu już mam tyle na talerzu, że hej. Pić pójdę. Chcesz coś? Piotrek powiedział, że on nie wie, co to wakame. Sałatka wakame. Z wodorostów wakame, więc będzie próbował, uwaga.
Dobra.
Dobre, nie?
No. Nie spodziewałem się takie dobre.
A?
Ja, nog een keer. Oh. Je maakt er een mooie compositie van voor jezelf.
Oh, I don't, I don't, I speak only English.
So, oh, you make some something very nice so you can uh, pick, pick it on in the camera.
Actually, I'm, I'm just making some vlogs, no pictures.
Oh, only vlog.
I'm, I'm really, I'm really noob about taking still pictures, so.
Okay.
Lubisz czekoladę, co?
Lubię czekolady. Czekolady trzeba dużo.
To się nazywa milion kalorii.
To się nazywa tak. Jakieś takie małe deserki owocowe, nie? Stary, jak wziąłeś cytrynowy, to normalnie eksplozja tej cytryny była w gębie.
To jest e, R I P moje kalorie numer cztery dzisiaj. O, słuchajcie, zostałem doprowadzony do stanu, w którym zostało mi jeszcze jedna trzecia szklanki piwa, już tego nie wypiłem. Po prostu nie było miejsca.
Think I've been here before. I know that I must have met you in a past life. Got my heart on the floor. Go slow.
O, jak F jeden!
Keep me falling for you all night.
To są parkingi, a nie. Słuchajcie, nie mam pojęcia, jak się wymawia to dokładnie, bo już próbowałem kilka razy. Piotrze.
Scheveningen.
Jakoś tak.
My jesteśmy tu, a idziemy tu.
Aha. No to faktycznie tam może troszkę wiać.
Idziemy tam.
Wow!
Tam idziemy.
Wow! No, tutaj trochę wieje faktycznie.
Mówiłem. Jak to w Holandii nad morzem. Zazwyczaj wieje.
Wszędzie nad morzem. O, ja trochę, ja trochę kupiłem. Fajny misio.
Kozak.
Ja idę, nagrywam wszystko, a ty mów.
<laughs> Chcesz iść górą, czy chcesz, żeby wiało, czy chcesz iść dołem restauracjami?
<laughs> Bo
Na górze są widoki, powiem ci tak.
to idziemy górą. Słuchajcie, ja nie mogę przestać nagrywać teraz, bo Piotrek co chwila coś mówi. I teraz na przykład do mnie mówi, o tu jest dobra rybiarnia, dobre ryby dają, a ja miałem kamerę wyłączoną.
No ale zamknięte było, no.
Stary, ja już się nic nie jem, okej? <laughs>
<laughs> Na dole są restauracje, nie?
Fuck you!
<laughs> Tutaj właśnie się wbiega.
Tu jest też konkret widok.
No. Jak jest, ja, jak jest jasno, to jest stary, taki widoczek.
Tu, tu.
Tam daleko.
Stamtąd?
Tam z tej wieży. Masz?
Eee, słuchajcie, nie nagrywałem tego, bo już nie chciałem robić przypału, ale szliśmy sobie dołem z kamerą. Tak po prostu coś Piotrkowi pokazywałem na telefonie i trzymałem kamerę tak przełożoną przez ramię. Podbija do nas gościu, coś po holendersku napierdziela i ja mówię, że ja nie mam pojęcia, co ty do mnie mówisz. Rozmawiam po angielsku tylko jak coś. On do mnie, czy coś nagrywamy. Ja mówię, że tutaj nie. Aha, a ja mówię, a czemu pytasz w ogóle? A on, że bo to jest, tu nie wolno nagrywać, to jest private property. Ja mówię, dobrze, nic nie nagrywam. A on mówi, że no, bo widzieliśmy tu innych gości z kamerą, to nie są goście od was. Ja mówię, nie, to nie są goście od nas, nie wiem kto to jest, nie interesuje mnie to. Nic nie nagrywamy, miłego dnia. Ale spruł się? <laughs> Tu w ogóle, tu są jakieś mieszkania?
No. Strasznie. Tak. Apartament.
Ty no, w takim miejscu mieszkać?
Powiem ci, na pewno tanio nie jest.
No na pewno tanio nie jest. Paleis Strat. Strat.
Chyba jeździ taki.
I znak towarowy Holandii, nie? Chociaż tu jest mało. No, słuchajcie, jest yy, za pięć minut północ. Zaraz wsiadamy w Swingo. <laughs> Swingo! Jedziemy do mojej limuzyny. Bo tak, trzeba iść spać. I jutro nie wiadomo, co może z rana się wydarzyć, więc dobrze by było być na miejscu.